Zobacz, jak przełamać barierę strachu, by wprowadzić w ruch swoje życie zawodowe. Dzisiaj podzielę się z Tobą metodą, która może Ci pomóc go przezwyciężyć. To zasada klin klinem, czyli pokonaj strach strachem przed tym, co się stanie, jeżeli nic nie zmienisz. Masz dość swojej obecnej branży i myślisz o całkowitej zmianie kierunku kariery? Strach przed nowością i nieznanym jest naturalny. Tyle lat pracowałeś w tej branży i tylko na tym się znasz. Pomyśl o strachu przed utknięciem w zawodzie, który nie sprawia ci już satysfakcji. Może branża wchodzi w nowe obostrzenia albo się zaczyna kurczyć. I co zrobisz za kilka miesięcy? Za rok, za dwa. Masz drugi przykład. Jeżeli chodzi o awans i nowe obowiązki. Może rozważasz awans, który wiąże się z większymi obowiązkami i wyzwaniami. Strach przed potencjalnym niepowodzeniem może być bardzo silny. Wiem. <laughs> Byłem i jadłem z tego stołu. A strach przed stagnacją i brakiem rozwoju w twojej karierze jest tak naprawdę tym, czego właśnie powinieneś się bać. Bo przecież z każdym rokiem zarabiasz mniej w stosunku do rynku, a twoje umiejętności mogą tracić na wartości. Awans oferuje możliwości wzrostu i nauki, ale prawdziwym ryzykiem jest jego brak tak naprawdę. Czasem okienko możliwości otwiera się tylko na chwilę. A jeśli chcesz zaplanować, to samemu to skontaktuj się ze mną na priv. Napisz kariera i ogarniemy.